Siemano wszystkim, kolejny ciekawy tweak, aplikacja, która znajduje się w Cydii, a nazywa się Tlert, jak się nie mylę. Teraz ją Wam pokażę. A co w niej takiego fajnego? Aplikacja ta służy do szybkiego odpisywania na SMS-y, wręcz bardzo szybkiego, bo nie trzeba wchodzić do wiadomości. Po prostu obojętnie gdzie mamy otwarte, obojętnie co mamy otwarte, wyświetli się nam to na przykład jak gramy w grę, na zablokowanym ekranie. Jak widzicie, to jest ta aplikacja, to jest wersja płatna, ale są też wersje skrakowane z Xsellize, z innego źródła. Ja zainstalowałem teraz tymczasowo normalną, tam chyba jest 10 dni czy jakoś tak, można ją używać do testów. Więc działa dla oprogramowania 4.0. Po zainstalowaniu, wiadomo, restart telefonu i w ogóle będzie. I teraz napiszę SMS-a z innego telefonu, żebyście widzieli, o co mi chodzi. Jak widzicie, mam teraz tak wygląda mój ekran i napiszę do mnie SMS-a i pojawi mi się w lewym górnym rogu. Widzicie, dźwięk jest i dostałem SMS-a i po prostu klikam na tą chmurkę i od razu wyskakuje mi klawiatura na moich aplikacjach i mogę odpisać. I wysyłam. I tak samo przetestujemy i od razu nie musicie, widzicie, to znikło po napisaniu, jak robiliście send i po prostu we wiadomościach, jak tu wchodzicie, tu też to będzie pokazane, że zostało wysłane. Jak widzicie, wcześniej testowałem tę aplikację, jak działa, a sprawdźmy, jak sobie jakąś grę włączymy. Przykładowo, gdzie mam jakieś gry? Przykładowo tą grę. To tylko dla testu, więc gra nie musi się pochylać. Jak widzicie, mogę sobie to przesunąć. Jak widzicie, grę mam włączoną. I teraz weźmy, wyślijmy SMS-a.
Jeszcze raz wyślę tego samego w kółko. Jak widzicie, jesteśmy w menu gry i ktoś nam wyśle SMS-a. To nie musimy wychodzić z gry. Jak widzicie, dostałem znowu. Obrócę obraz, żeście to lepiej widzieli. W lewym górnym rogu znowu mamy chmurkę. Po prostu klikamy, wyskakuje nam klawiatura. Odpisujemy, co chcemy. Od razu nam się chowa. I możemy wrócić do naszej gry i sobie dalej grać. Więc to było na tyle w tym filmie. Dobra aplikacja do szybkiego odpisywania. Aplikacja się nazywa Tlert. Pozdro.